Oczekujecie Państwo współpracy pomiędzy jednym klubem a drugim, pomiędzy spółką a stowarzyszeniem. Otóż jako prezes zapewniam, że taka współpraca będzie, chociażby z takiej racji, że z panem prezesem Cichoszem znamy się już dobrych parę lat i, i, i współpraca na nidzie prywatnej układa się bardzo dobrze i myślę, że zostanie to też przeniesione.
Ale nie śpiewać w jednym chórze, nie?
Nie, nie śpiewamy z mojego szacunku dla chóru, nie śpiewam w nim. Natomiast poważnie mówiąc, pierwszą rzeczą, którą żeśmy tak na gorąco dyskutowali, jest powrót do takiej dobrej tradycji, która miała kilka lat temu miejsce, żeby łączyć imprezy sportowe, jakim jest mecz piłkarski, z meczem piłki siatkowej. Pamiętacie Państwo, na pewno było tak, że najpierw odbywał się mecz piłkarski, potem było, potem był mecz siatkówki. To jest tylko kwestia organizacji i, i przegadania tego przez, myślę, nie za długo, żeby osoby, które już się wybiorą na ten stadion, na te obiekty, czy to będzie ta hala, czy to będzie nowo wbudowana hala, mogły ten dzień mieć sportowy, czyli brać udział w dwóch widowiskach sportowych.
Jeśli chodzi o koegzystencję na tych obiektach,
No myślę, że tutaj nie będzie żadnego problemu z tym. Póki, oczywiście mówimy o sytuacji, póki te obiekty, w których teraz jesteśmy, stoją. Wiem, że pan prezes jest po rozmowach z panem dyrektorem Rokitą. Współpraca pomiędzy panem dyrektorem a, a klubem K S Z O układa się bardzo dobrze. Myślę, że analogiczna sytuacja będzie w przypadku współpracy pomiędzy K S Z O S S A a Mosirem.
w bardzo odległej perspektywie jest kiedyś możliwe połączenie obydwu podmiotów?
To znaczy, no, problem jest, problem jest prawny, dlatego że jak Państwo doskonale wiecie, piłka nożna pierwszoligowa musi funkcjonować w formie spółki akcyjnej. Nie ma możliwości, by prowadziło ją stowarzyszenie. Natomiast czy reszta dyscyplin, które są, że tak powiem, pod moją opieką, czyli piłka siatkowa, boks, pływanie, waterpolo i od niedawna piłka ręczna, czy wejdą w, czy będą, czy mogą w takiej formie, no myślę, że, że, że to jest kwestia do rozważenia. Natomiast no, ja myślę, że w mentalności mieszkańców naszego miasta K S Z O to jest jedność, a to, że to się nazywa K S Z O S S A, a to się nazywa Klub Sportowy K S Z O, myślę, że nie ma to większego znaczenia. Najważniejsze jest praktyczne współdziałanie, współpraca i, i tak jak powiedziałem, połączenie wysiłków, żeby, żeby mieszkańcy, kibice byli, byli zadowoleni i przede wszystkim dumni z naszego K S Z O.
To jak zatem będą wyglądać obchody osiemdziesięciolecia? Wspólnie będą obydwa podmioty świętować? Czy są jakieś pomysły na Na zaznaczenie tego jubileuszu?
To znaczy tak, oczywiście, że są pomysły, wszystkich Państwu tutaj nie zdradzę, natomiast planujemy, żeby to, żeby te obchody osiemdziesięciolecia nie były jedną imprezą, która się odbędzie i o której może będzie głośno przez tydzień, dwa, trzy. Natomiast chcemy, żeby, byłby, żeby to był ciąg imprez, czyli na przykład jakieś widowisko bokserskie, jakieś zajęcie, zawody, przepraszam, siatkarskie, jakiś turniej, myślę, że to samo będzie w piłce nożnej. Wsiądziemy, dogramy kalendarz, tak żeby, żeby był to ciąg imprez, które będą na przykład trwały przez cały okres letnio-jesienny.